Jedną z ważniejszych rzeczy do wykonania przed wypuszczeniem jakiegokolwiek oprogramowania na rynek jest przebadanie go pod kątem obecności błędów. Oczywiście nie każdego stać na stworzenie stanowisk dla testerów, ale żadna firma nie powinna pozwolić sobie na wprowadzenie do sprzedaży programu z błędami. Może to spowodować obniżenie zysków, pogorszenie wizerunku firmy i przejście potencjalnych użytkowników na stronę konkurencji. Aby uchronić Twoją firmę przed takimi plagami, stworzyliśmy serwis testuj kropka p l. Nie tylko z myślą o firmach, ale i testerach. Tester za każdy wykryty błąd otrzymuje od firmy wcześniej ustaloną stawkę. Natomiast firma sama ustala budżet, jaki będzie przeznaczony na testy i płaci tylko za potwierdzone błędy. Zasada jest prosta. Nie ma błędu, nie ma strat finansowych. Jest błąd, są korzyści dla obu stron. Na testuj kropka p l aplikacje badane są przez wielu testerów, co daje możliwość sprawdzenia ich działania na różnych systemach operacyjnych, we wszystkich przeglądarkach i na wielu platformach sprzętowych. Dzięki temu możesz mieć pewność, że wykrytych zostanie większość błędów, zanim program trafi do użytkownika końcowego. Testuj kropka p l. Lepsza jakość oprogramowania za niski koszt testów.